Witam po długiej przerwie, ale nie chciało mi się pić, no nie oszukujmy się. Jeszcze nie wpadłem w alkoholizm, nie? Ale kto wie, kto wie, kto będzie niedługo. Eee, za oknem mamy, w ogóle jest grudzień, jest, żeby, nie spra- żeby sprawdzić, jest jedenastego grudnia. Za oknem biało. W ogóle się mówi, że jak pada deszcz, to płaczą anioły, tak? A co robią, jak pada śnieg? Dobrze, za oknem biało, więc pójdziemy sobie tak w taką yy, yy, nie analogię, to w takie przeciwieństwo i Brooklyn. Brooklyn, czy różne skojarzenie, Brooklyn, Bronx, gangi, czarnoskórzy, biało, czarno. Czy wziąłem tylko dlatego, że jest Brooklyn. To jest ogólnie, przypuszczam, że szału nie będzie. Piwo jasne, pasteryzowane, cztery sześć mocy. W składnikach woda, słód jęczmienny. Jęczmienny jest pogrubioną czcionką, więc chyba uczula, nie? Alergen, tak? I mamy chmiel. Czyli trzy składniki. Nawet nie wymienili chmielu. Wyprodukowane w Polsce na zlecenie Brooklyn Brewery. Carlsberg, Polska. Czy ogólnie z Carlsberga. Inspirowane by Brooklyn. Znaczy nie spodziewam się, że będzie... To będzie zwykłe piwo, co to jest? Jasne, tak? Jasne, pasteryzowane. Czego oczekiwać po jasnym, pasteryzowanym? Gdzie jest kamera? Tu jest kamera, tutaj. Tu, tu, tu muszę patrzeć chyba. Dobra, żeby nie przedłużać. Niedziela. Zobaczmy. Otwarcie na wizji. Jak smakuje Brooklyn? W ogóle to piwo kupiłem. Nie wiem, czy ono w lodówce nie leży jakieś pół roku. Dojrzewa. Dojrzewający Brooklyn. Od osiemnastu lat. Takie trzy znaczki. Od osiemnastu lat. Jakaś wygięta kobita pijąca, więc... I samochód, żeby nie wlewać do samochodów, tak? O to chodzi. To co chodzi z tą kobietą, że ona tak się podpiera i flaszkę trzyma? O! To tu się podpiera, bo tu, tu się podpiera, o tak się podpiera. Co się wzburzyło się? Za dużo leżało? Ma datę ważności w ogóle?
Znaczy jasne, pasteryzowane, bezsmakowe, więc smakuje jak zwykłe piwo, czy to się kupi żywca, czy jakiegoś tam harnasia, będzie jedno i to samo, więc chyba że jest się kaperem. Kaperem, zawsze mi się to myliło. Kaper, kiper, kiper. Kiper to pirat w służbie króla, tak? A kaper... Dobra, chyba że jest się znawcą ten i, i ten. No ale piwo bez szału. Ja to wziąłem tylko dla Brooklyna, może coś fajnego będzie Brooklyn, nie? Poczuję się jak w Stanach. Tak, żeby poczuć się jak w Stanach, teraz powinien przyjść tutaj czarny i dać mi w mordę, nie? Bo będzie jak w Stanach. Na Bronxie. Także jeszcze jeden łyk. Znaczy jest z takich, powiedzmy, bezsmakowych, ale tylko pszeniczne, więc to jest takie piwo, które śmiało można odpuścić. Na szczęście mamy ptasie mleczko.